Oto elektron. Taki normalny, bez większych planów na swoje istnienie. Kręci się bez celu, aż tu nagle przypadkiem trafia do jednego z najnowocześniejszych miejsc na Ziemi. Synchrotronu. To gigantyczny mikroskop, tyle że nie świeci w próbki latarką, tylko wali w nie super światłem. Podczerwień, ultrafiolet, promienie X. Cała falowa kombinacja do wyboru, do koloru. Poza kolorem też. I wszystko to dzięki hasającemu w nim elektronowi. Super światło to super sprawa. Teraz istnienie elektronu naprawdę nabiera rumieńców. A więc start. Pierwszy przystanek – kryształ białka. Malutki, ale ważny. Synchrotron rozbija go na atomy. Komputer ogarnia dane i nagle pyk! Mamy terapię przyszłości. Drugi przystanek – materiał nadprzewodzący. Prąd leci bez strat, czyli zero marnowania. Synchrotron zagląda do środka, a naukowcy myślą przyszłościowo. Może by tak bezstratne linie przesyłowe? Science. Bez fiction. Trzeci przystanek – ludzka tkanka. Promieniowanie podczerwone pokazuje, które komórki są zdrowe, a które nie. Diagnostyka nowotworów wchodzi na wyższy poziom. Czwarty przystanek – pestka. Odpad z produkcji oleju palmowego, ale pod lupą synchrotronu okazuje się, że można z niej zrobić biopaliwo. Ekologiczny plot twist. Piąty przystanek – obraz. Nawet ładny. A pod spodem ukryty szkic Van Gogha. Promienie X prześwietlają warstwy farby i pokazują to, co malarz zamalował. Nawet sztuka odkrywa tu swoje sekrety. Szósty przystanek – skamielina. 125 milionów lat zamrożone w czasie. Synchrotron zagląda do środka. Zamiast dłuta – światło. Dzięki temu pokazuje całą historię ukrytą w kamieniu. Na koniec lody. Serio, lody. Ktoś musi sprawdzić, czemu jedne są aksamitne, a inne przypominają bruk pod kebabem. Odpowiedź? W kształcie kryształków. Synchrotron rozgryza to na chłodno. To nie tylko elektron kręci się w synchrotronie. Tu kręci się wiedza. Od białek po dinozaury, od lodów po mistrzów malarstwa. Synchrotron to nie mikroskop. To maszyna do odkrywania świata. Nauka robi wrażenie.